W dniu 15 lutym odbyło się spotkanie w Urzędzie Miasta przy współudziale przedstawicieli władz miasta, spółdzielni mieszkaniowej i policji, no i oczywiście innych podmiotów, dotyczące bezpieczeństwa w mieście Legionowo. Między innymi z tego spotkania wynika taki wniosek, że będzie stworzona mapa punktów niebezpiecznych, punktów takich zagrożeń na terenie miasta Legionowo. Jeśli chodzi o osiedle Sobieskiego, to te punkty są stałe. Mamy kilka takich miejsc, w których na przykład panowie spożywają alkohol na klatce, czy na zewnątrz, na terenie zielonym stoją, mają takie swoje ulubione miejsca na peryferiach osiedla. My te punkty oczywiście zgłaszamy i ponawiamy te zgłoszenia zarówno do Straży Miejskiej, jak i do policji. Bardzo często otrzymujemy też zgłoszenia od mieszkańców, ale mamy też taką informację zwrotną od służb porządkowych, że zgłoszenia tego typu, że coś się dzieje, powinny być w czasie rzeczywistym, czyli w momencie, kiedy ktoś wchodzi na klatkę, stoi rzeczywiście, pije tam aktualnie, najczęściej w godzinach wieczornych, wtedy powinno być zgłoszenie do służb porządkowych. Takie zgłoszenia, które administracja daje w formie pisemnej, że w punkcie takim i takim często stoją, nie do końca są skuteczne, bo w momencie, kiedy podjeżdżają funkcjonariusze, rzeczywiście często akurat tak się zdarza, że no w tym miejscu jest spokój, czy są pozostałości po libacji, która się już wcześniej skończyła. Dlatego nasza prośba do mieszkańców i prośba też na pewno służb porządkowych o to, żeby wszelkiego rodzaju zachowania tego typu zgłaszać w czasie rzeczywistym. W momencie, kiedy panowie stoją, piją, stoją, przeklinają, czy zanieczyszczają klatkę, czy ktoś wybił szybę, żeby w tym czasie zgłaszać. My oczywiście wywieszamy informacje na klatki dotyczące tego, że zgłoszenia mogą być anonimowe. Nie trzeba podawać imienia, nazwiska czy numeru lokalu, ale też trzeba brać pod uwagę to, że ta policja w momencie, kiedy się pojawia, musi jakoś na tą klatkę wejść. Takie mamy informacje od przedstawicieli z komendy. Oni głównie dążą do tego, żeby uzyskać jakiś numer lokalu, po to, żeby wybić numer domofonem i dostać się na klatkę. Jest też możliwość, jeśli ktoś ma kod, podać ten kod policjantowi dyżurnemu, żeby oni szybko, sprawnie mogli się dostać i rzeczywiście kogoś złapać.